Dzisiaj zajmiemy się Vademecum farmakoterapii choroby otyłościowej i co wiemy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Oczywiście zacznę od tego, że otyłość to choroba przewlekła, choroba bez tendencji do samoistnego ustępowania i choroba, która wymaga zaopiekowania, skutecznego leczenia i niestety leczenia długoterminowego. W związku z tym nie wystarczy na dzień dzisiejszy hasło jedz mniej i więcej się ruszaj, to po prostu nie działa i udowodniły to liczne badania naukowe. Choroba jest wieloprzyczynowa. Przyczyna może być zarówno środowiskowa, jak genetyczna, jak behawioralna, jak hormonalna, metaboliczna, psychologiczna, ale coraz więcej mamy tych przyczyn nakładających się na siebie i poza przyczynami zaburzenia neurohormonalnego dotyczącego sygnalizacji z przewodu pokarmowego do centralnego układu nerwowego, do ośrodka sytości i głodu oraz do ośrodka nagrody, u pacjenta coraz szybciej rozwijają się również zaburzenia metaboliczne. Dlatego też wiemy na dzień dzisiejszy, że ta choroba wymaga również skutecznej farmakoterapii. Chciałabym Państwu powiedzieć, jaki jest czas, kiedy powinniśmy myśleć o rozpoczęciu leczenia tej choroby farmakoterapią, a moja agenda wykładu dotycząca Vademecum farmakoterapii będzie polegała na pokazaniu Państwu, jakie są wskazania do farmakoterapii, jakie są zasady wyboru, jakie są kryteria skuteczności, jaki jest czas trwania, monitorowanie efektywności, no i oczywiście zawsze przy farmakoterapii musimy uwzględnić bezpieczeństwo stosowanych leków. Na dzień dzisiejszy wiemy, że terapia żywieniowa i zwiększona aktywność fizyczna to przede wszystkim zapobieganie choroby otyłościowej, w związku z tym jej profilaktyka. Natomiast samo leczenie polega absolutnie na terapii behawioralnej, tu terapii żywieniowej, ruchowej i psychoterapii oraz u większości pacjentów farmakoterapii. Powiem więcej, że bardzo dużo moich pacjentów nie jest w stanie pracować nad metodami behawioralnymi, zanim nie włączę farmakoterapii, ponieważ to ona pozwala nam przywrócić po części fizjologię sygnalizacji w ośrodku sytości głodu oraz w ośrodku nagrody i dopiero wtedy pacjent jest w stanie pracować nad terapią żywieniową, zwiększa swoją aktywność ruchową i poprawia własną samoocenę. Badania naukowe wykazały, że nie ma cudownej diety, która w długoterminowym stosowaniu dałaby sukces w leczeniu tej choroby. Oczywiście pierwsze sukcesy w zależności od zastosowanych restrykcji żywieniowych oraz rodzaju diety są, tylko niestety one są krótkotrwałe, ponieważ włączają się mechanizmy adaptacyjne i pacjent nie jest w stanie ich kontrolować.
Dlatego efekty leczenia niefarmakologicznego sięgają zaledwie trzech do pięciu procent utraty masy wyjściowej, natomiast są niemożliwe do utrzymania leczenia tej choroby w dłuższej perspektywie czasowej. Stąd, proszę Państwa, farmakoterapia jest częścią kompleksowej strategii leczenia choroby otyłościowej, podobnie jak inne choroby przewlekłe, w których musimy stosować przewlekle farmakoterapię. Kiedy w związku z tym podjąć decyzję o wdrożeniu farmakoterapii? Na pewno wtedy, kiedy stwierdzana wcześniej jest nieskuteczność postępowania niefarmakologicznego, czyli żywieniowo-ruchowego, kiedy współistniejące choroby zwiększają ryzyko, zwłaszcza ryzyko sercowo-naczyniowe, albo kiedy mamy już otyłość trzeciego stopnia zagrażającą życiu. Powiem, że choroba otyłościowa jest chorobą śmiertelną. Ona skraca życie od czterech do dziesięciu lat, w zależności od czasu trwania nieleczonej choroby oraz od stanu klinicznego. Tak więc, jakie są wskazania do farmakoterapii? Przecież przede wszystkim według kryterium B M I jest to wskaźnik masy ciała równy bądź większy trzydzieści kilogramów na metr kwadratowy, albo B M I wskazujące na nadwagę, czyli wskaźnik masy ciała większy równy dwadzieścia siedem kilogramów na metr kwadratowy z powikłaniami związanymi z otyłością. Oczywiście zawsze w połączeniu z terapią żywieniową, zwiększoną indywidualnie aktywnością fizyczną i w razie potrzeby interwencją psychologiczną. Ale proszę Państwa, wskaźnik masy ciała jest niedokładny i kierując się tylko i wyłącznie wskaźnikiem B M I, niestety nie zauważamy pacjentów z zespołem M O N F, metabolicznie otyłe osoby szczupłe, a one będą tak samo chorowały na zaburzenia metaboliczne jak osoby z otyłością metaboliczną. W związku z tym, jakie są zasady wyboru farmakoterapii? Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości w swoich zaleceniach z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, które aktualizujemy w, tej, w tym momencie, pokazują nam pięć zarejestrowanych leków i możliwości ich zastosowania. Jest to preparat Orlistat, połączenie naltreksonu z bupropionem, krótko działający G L, analog G L P jeden, czyli liraglutyd, długo działający analog semaglutyd w dawce dwa i cztery, oczywiście w dawce eskalacyjnej dwa i cztery miligrama i tirzepatyd w dawkach eskalacyjnych pięćdziesiąt do piętnastu miligramów. Zaznaczyłam też Państwu gwiazdką preparat, który jest w aptekach, nazywa się jest to przede wszystkim preparat połączenia fenterminy z topiramatem. Niestety w naszych zaleceniach się nie znalazł, ponieważ brakuje mu wciąż rejestracji E M A.
Jeśli chodzi o dobór farmakoterapii, można tą farmakoterapię dobierać do fenotypu pacjenta, fenotypu przyczynowego. Przypomnę, że przyczyna choroby otyłościowej może być zarówno po stronie dowozu energii do ustroju, jak też wydatkowania. I po tej stronie dowozu energii oczywiście mamy takie główne dwa fenotypy. Jest to głodny mózg i głodne jelita. Tutaj do zastosowania z całą pewnością mamy leki inkretynowe. Jeśli chodzi o głód emocjonalny, czyli zaburzenie ośrodka nagrody, tutaj mamy naltrekson z bupropionem. Natomiast na dzień dzisiejszy powolne spalanie jest nie dość dokładnie badane i określone, co to jest, bo powolne spalanie to może być zaburzenie termoregulacji, to może być zaburzenie przemiany materii, to może być spowolnienie przemiany materii, ale na dzień dzisiejszy mówimy, że do takich leków, które mogłyby nam to poprawiać, zaliczymy fenterminę z topiramatem oraz leki inkretynowe. Tak więc podsumujmy. Jeśli pacjent, podstawowym jego celem jest redukcja i kontrola masy ciała, a tak naprawdę poprawa składu ciała, czyli redukcja tkanki tłuszczowej przy jak najlepiej zachowanej masie mięśniowej, jest to pacjent bez powikłań, wtedy możemy zastosować taki schemat wyboru leku, czyli przy zaburzeniach metabolicznych mamy leki inkretynowe, liraglutyd w dawce eskalacyjnej trzy zero, semaglutyd w dawce eskalacyjnej dwa i cztery i tirzepatyd w dawce eskalacyjnej pięć, dziesięć, piętnaście miligramów. Jeśli jest to tak zwany behawioralny, czyli fenotyp pacjenta, który ma zaburzenie ośrodka nagrody, lekiem pierwszego wyboru może być w tym wypadku połączenie bupropionu z naltreksonem, natomiast jeśli jest to te powolne spalanie, fentermina z topiramatem i leki, które wcześniej wspomniałam, czyli leki inkretynowe. Natomiast jeśli pacjent już na samym początku, poza zwiększoną ilością tkanki tłuszczowej, zwłaszcza tkanki tłuszczowej trzewnej, przy wieku powyżej czterdziestu pięciu lat i stwierdzonych czynnikach ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego, jest to pacjent, którym, któremu dedykujemy semaglutyd w dawce eskalacyjnej dwa i cztery, ponieważ ma wykonane badania kliniczne, badanie SELECT, które udowodniło, że prewencja wtórna pacjentów z chorobą otyłościową po zawałach, po udarach, po zaburzeniach z zakresu układu sercowo-naczyniowego zmniejszały mejsy o dwadzieścia procent.
Tak więc, proszę, proszę Państwa, zasady wyboru farmakoterapii polegają na skutecznym i trwałym zmniejszaniu tłuszczowej masy ciała bez istotnej utraty masy tkanki mięśniowej, zmniejszanie ryzyka wystąpienia powikłań otyłości, poprawę przebiegu bądź wyrównania, a nawet remisji powikłań otyłości, w tym czynników ryzyka układu sercowo-naczyniowego i poprawie jakości życia oraz wydłużeniu w dobrej jakości tego życia. Dzisiejsze badania, które wykonywane są już z zarejestrowanymi lekami, są badaniami, które nie ścigają się już na kilogramy redukcji masy ciała, na B M I uzyskiwane w redukcji, ponieważ nie o masę ciała tu chodzi, a chodzi o konkretne dwa parametry. Redukcję tkanki tłuszczowej, zwłaszcza tkanki tłuszczowej wisceralnej i jak najmniejszej redukcji tkanki beztłuszczowej, w tym tkanki mięśniowej. I tu mają Państwo korzystne działanie w tym względzie liraglutydu, semaglutydu oraz tirzepatydu. Kolejne cele, jakie sobie stawiamy, to oczywiście poprawa w zakresie objawów choroby otyłościowej, ale u pacjenta, który już ma choroby typu cukrzyca, nadciśnienie, zespół bezdechu sennego. Tam, proszę Państwa, nie kilogramy są ważne, a łagodzenie bądź remisja istniejących powikłań, profilaktyka wtórna tych powikłań i poprawa w zakresie ryzyka kardiometabolicznego i sercowo-naczyniowego. Stąd schemat wyboru farmakoterapii już się trochę zmienia. W związku z tym, że po lewej stronie mają Państwo właśnie takich pacjentów chorych z powikłaniami metabolicznymi, czyli stan przedcukrzycowy, cukrzyca typu drugiego, jako klasyczne powikłanie metaboliczne choroby otyłościowej, czy nadciśnienie tętnicze, czy zaburzenia lipidowe, czy zespół bezdechu w czasie snu, czy stłuszczeniowa niealkoholowa choroba wątroby, czy też inne powikłania otyłości. Tu w zasadzie lekiem pierwszego wyboru zawsze są leki inkretynowe. Musimy się tylko zdecydować, czy krótko działające i w tym wypadku liraglutyd, czy długo działające semaglutyd bądź tirzepatyd. No i jeszcze, proszę Państwa, dzieci. Warto powiedzieć, że od szóstego roku zarejestrowany już jest liraglutyd, natomiast od dwunastego do osiemnastego liraglutyd i semaglutyd. Kryteria skuteczności farmakoterapii. No, powiedziałam już, że kryterium na pewno nie jest redukcja masy ciała, więc nie są to już kilogramy. Nie jest to też B M I.
No ale cały świat musi do czegoś te kryteria odnosić, więc kryteria skuteczności te pierwsze to pierwsze dwanaście tygodni stosowania farmakoterapii i jeżeli tam redukcja masy ciała nie osiąga ponad pięć procent masy wyjściowej, należy rozważyć, czy trzeba zmienić lek na silniejszy, tej samej klasy, czy ewentualnie na lek działający na inne mechanizmy. Nie mamy na dzień dzisiejszy niestety badań dotyczących terapii skojarzonej, a wydaje się, że u takich pacjentów mogłyby mieć zastosowanie. Natomiast jeśli pacjent nie osiąga tej redukcji w ciągu dwunastu tygodni pięć procent redukcji masy ciała, ale osiąga inne korzyści, poprawia mu się metabolizm glukozą, metabolizm lipidowy, poprawia mu się zespół bezdechu sennego, zmniejsza mu się stłuszczenie wątroby, należy rozważyć, czy lek nie utrzymać albo nie zwiększyć dawki tego leku. No i proszę Państwa, nasza propozycja, jeśli chodzi o Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości, to ustawienie tych leków w zależności od siły działania. No i tutaj najsilniejszymi lekami, jeśli chodzi o redukcję masy ciała, są na dzień dzisiejszy semaglutyd w dawce eskalacyjnej dwa i cztery i tirzepatyd w dawce eskalacyjnej pięćdziesiąt piętnaście. Ale im dłużej badamy pacjentów z chorobą otyłościową powikłaną metabolicznie, tym wiemy, ile potrzebujemy redukcji masy ciała i utrzymanie w czasie. I tak chociażby dla remisji cukrzycy typu drugiego potrzebujemy minimum piętnaście procent masy wyjściowej utrzymane długoterminowo. Za chwilę to Państwu pokażę. Zgodnie z badaniem SURMOUNT pięć, które porównuje nam dwa silne preparaty, semaglutyd w dawce eskalacyjnej jeden i siedem do dwa i cztery miligrama oraz tirzepatyd w dawce dużej eskalacyjnej dziesięć miligramów lub piętnaście miligramów, to biorąc pod uwagę redukcję masy ciała, tirzepatyd osiąga średnio dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych procent, a semaglutyd w tej dawce piętnaście i cztery dziesiąte procent masy wyjściowej. Dodam tylko, że ukończone są już badania z semaglutydem w dawce siedem i dwa, gdzie rezultaty będą podobne. No i tirzepatyd wykazał znacząco wyższą redukcję obwodu talii versus semaglutyd, odpowiednio dwadzieścia centymetrów versus czternaście i siedem centymetra. Do czego jest to nam potrzebne? Okazuje się, że im wyższa redukcja masy ciała u pacjentów zaburzonych metabolicznie, tym poprawia nam się homeostaza węglowodanowa, czyli mamy remisję cukrzycy. Tutaj widzą Państwo badanie STEP dwa dla semaglutydów w dawce dwa i cztery i remisja cukrzycy jest możliwa w momencie, kiedy pacjent zredukuje te piętnaście i więcej kilogramów i utrzyma to w czasie. Natomiast skuteczność redukcji masy ciała tirzepatydu w tym wypadku w dawce dziesięć i piętnaście miligramów była wyższa, więcej osób uzyskiwało redukcję ponad piętnaście procent i też więcej osób miało remisję cukrzycy, bo hemoglobina glikowana poniżej pięć i siedem dotyczyła ponad sześćdziesięciu procent pacjentów. Czas trwania farmakoterapii. Myślę, że już do tej pory powiedziałam, że czas jest ważny. Szybkie odstawienie leku niestety generuje nawrót choroby, bo włączają się mechanizmy adaptacyjne. Znowu zaburza się oś neurohormonalna, znowu spada nam spoczynkowa przemiana materii, spada nam metabolizm, w związku z tym niestety zarówno odstawienie wczesne semaglutydu w dawce dwa i cztery, Państwo widzą, dało wzrost masy ciała, to ten szary słupeczek, i również w badaniu Surmont cztery z tirzepatydem te sama, ta sama sytuacja, wczesne odstawienie, niestety pacjent nawraca do swojej choroby. Monitorowanie efektywności jako podsumowanie to monitorowanie oczywiście nie dotyczy tylko i wyłącznie masy ciała, dotyczy monitorowania, jeszcze raz powtórzę, masy tkanki tłuszczowej względem utraconej masy beztłuszczowej, w tym masy mięśniowej i oczywiście monitorowanie efektywności to cele terapeutyczne, które sobie postawiliśmy, czyli najprawdopodobniej u tych pacjentów z zaburzeniami metabolicznymi tymi celami będzie przywrócenie homeostazy węglowodanowej, przywrócenie homeostazy lipidowej i poprawa leczenia chorób towarzyszących. Na koniec bezpieczeństwo stosowanych leków. To bezpieczeństwo bardzo dużo osób przebadanych, jeśli chodzi o semaglutyd w dawce eskalacyjnej dwa i cztery. Powiem, że to jest imponująca liczba, bo to jest ponad dwa tysiące sześćset osób przebadanych pod kątem działań niepożądanych. Najczęstsze działania niepożądane to nudności. Jest wymieniana biegunka, ale muszę Państwu powiedzieć, że w swoich badaniach tego nie obserwowałam. Częściej miałam zaparcia niż biegunki po przystosowaniu tego leku. Rzadko występują wymioty. W moich badaniach też tych wymiotów nie obserwowałam. No i pozostałe jeszcze rzadziej występujące to bóle brzucha, zmęczenie, wypadanie włosów wskutek niezbilansowania diety, niedostarczenie odpowiedniej ilości białka, osłabienie i zmęczenie.
No i proszę Państwa, warto powiedzieć, że te wszystkie zdarzenia niepożądane, zwłaszcza z zakresu przewodu pokarmowego, one są po iniekcji, trwają dzień, dwa i eskalacja ich spada, a później im dłużej stosujemy lek, w zasadzie nie stwierdzamy występowania tych działań niepożądanych. No i w przypadku tirzepatydu mamy podobne działania z zakresu przewodu pokarmowego. One również zmniejszają się wraz z trwania i eskalacji dawek leków. No i są to głównie nudności, zaparcia, biegunki, niestrawność, wymioty. Jeśli chodzi o bóle głowy, zdarzają się naprawdę sporadycznie. Proszę Państwa, dwa pozostałe preparaty szybciutko, dlatego że fenterminę z topiramatem dopiero wprowadzamy na polski rynek. Powiedziałam, nie ma rejestracji E M E, ale jest to preparat obwarowany dwoma rzeczami. Mianowicie nie można zastosować tego preparatu u pacjentki, która e, chciałaby zajść w ciążę. Ona musi mieć stuprocentową antykoncepcję, ponieważ po tym leku e, niestety są wady teratogenne płodu. I druga rzecz, należy monitorować kreatyninę, ponieważ lek metabolizuje się przez nerki. Działania niepożądane, parestezje, zaparcia, suchość w ustach, bóle brzucha, nudności, no i bóle głowy. Podobnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo naltreksonu z bupropionem, zwykle z zakresu przewodu pokarmowego nudności i zaparcia, ale również spłycenie snu, bóle głowy występują akurat te w znacznie niedużym nasileniu. No i na koniec ostatnie moje przezrocze, nowe leki, proszę Państwa, nowe leki idą w różnych kierunkach te badania, głównie połączeń różnych hormonów inkretynowych. I druga grupa to badania nad termogenezą, termoregulacją i nad wzrostem masy mięśniowej. Jeśli kogoś z Państwa zainteresowałam, serdecznie zapraszam na czwarty Kongres Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, który odbędzie się piątego szóstego grudnia tego roku w Warszawie, w hotelu Hilton na ulicy Grzybowskiej. Serdecznie dziękuję.